Ja jestem prosiaczek, ja jestem prosiaczek, ja jestem prosiaczek, ja jestem prosiaczek. Uszek, co ma parę uszek, co ma parę uszek, hej! Różowe mam włoski, różowe mam włoski, różowe mam włoski, różowe mam włoski, różowy mam brzuszek, różowy mam brzuszek, różowy mam brzuszek, hej! Ogonek skręcony w różowy precelek, w różowy precelek, w różowy precelek i nóżki jak pysznych, dwie pary serdelek, dwie pary serdelek, hej! A ryk różowy to moja ozdoba, to moja ozdoba, to moja ozdoba. Ja jestem prosiaczek, różowa osoba, różowa osoba, hej! Mam wielu przyjaciół, królika i misia, królika i misia, królika i misia, osiołka, kłapusia, kangurka i Krzysia, kangurka i Krzysia, hej!
Ty jesteś malutkim, strachliwym zwierzaczkiem, strachliwym zwierzaczkiem, strachliwym zwierzaczkiem. Nie mrówką, nie myszką, lecz małym prosiaczkiem, lecz małym prosiaczkiem, hej! Nie bój się, prosiaczku, to przecież ja Kubuś. To przecież ja Kubuś, to przecież ja Kubuś, twój przyjaciel Kubuś, Kubuś Puchatek, Kubuś Puchatek, hej!
La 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 la. Ojeju, Kubusiu, ale mnie przestraszyłeś.
Wiesz co, prosiaczku, idą święta, więc postanowiłem złapać świętego Mikołaja. Co ty na to?
E, Puchatku, ale jak chcesz to zrobić?
Razem to zrobimy.
A, no, no ale jak?
To bardzo prosto. Wykopiemy dół. Mikołaj do niego wpadnie, my go złapiemy i on da nam prezenty. Prawda, że łatwe?
No, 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 a, a, a jak nie wpadnie?
Wpadnie, wpadnie, bo będzie patrzył w niebo, czy już wpada, spadł śnieg.
A, a, a jak już wcześniej śnieg spadnie?
To dalej będzie patrzył, czy już, czy już się całkiem pokaza, czy nie.
No, no dobrze. To wykopiemy ten dół tu lub tu, a może o kroczek dalej? Żeby miał miejsce do wpadania.
Tak, tak, masz rację, bo jeszcze się potknie i nie wpadnie.
No właśnie, nie wpadnie. No, a Puchatku, czy ty masz w ogóle przynętę na Mikołaja?
Kurczę, no nie mam przynęty na Mikołaja, trzeba zawołać sowę.
Sowo!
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 Ktoś mnie wołał, czegoś chciał?
Sowo, czym można Mikołaja zwabić?
Ale po co chcecie Mikołaja wabić?
Żeby wpadł do naszego domu.
Po co?
I żeby dał nam prezenty.
Nie ma takiej potrzeby, Mikołaj sam rozdaje prezenty bez wpadania do dołu zawsze w Wigilię Świąt Bożego Narodzenia.
Zawsze?
Wszystkim? Oczywiście, jak tylko zaświeci pierwsza gwiazdka.
Właśnie, właśnie, gwiazdka. Tak, tak, gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka.
O, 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 patrzcie, tutaj coś jest, tutaj, o, patrzcie, przeleciało, o, tam, tam.
Nareszcie mam cię!
Maleństwo, gdzie jesteś?
Schowajcie mnie szybko, schowajcie, ha, ha, ha!
O, dobry wieczór, wesołych świąt. Czy nie widzieliście gdzieś mojego maleństwa? Bawiło się piłeczką taką błyszczącą i kamień w wodę. Zupełnie nie wiem, gdzie się podziało. A przecież zaraz zaświeci pierwsza gwiazdka i przybędzie z niej Mikołaj z prezentami. I co będzie?
Prezenty, prezenty, prezenty!
A tu jesteś. A wiesz, że Mikołaj daje prezenty tylko grzecznym dzieciom?
Ja chcę prezenty!
Już dobrze, dobrze, spójrz tam. O!
Gwiazdeczko, gwiazdeczko, zaprowadzisz nas. Gwiazdeczko, gwiazdeczko, wreszcie nadszedł czas.
Gwiazdeczko, gwiazdeczko, zaprowadzisz nas. Gwiazdeczko, gwiazdeczko, wreszcie nadszedł czas. Gwiazdeczko, gwiazdeczko, zaprowadzisz nas. Gwiazdeczko, gwiazdeczko, wreszcie nadszedł czas.
Wokół ciemno już, święta są tuż, tuż. Choineczki czar i aniołów gwar. Wokół ciemno już, święta są tuż, tuż. Choineczki czar i aniołów gwar.
Gwiazdeczko, gwiazdeczko, zaprowadzisz nas. Gwiazdeczko, gwiazdeczko, wreszcie nadszedł czas. Gwiazdeczko, gwiazdeczko, zaprowadzisz nas. Gwiazdeczko, gwiazdeczko, wreszcie nadszedł czas.
Zaprowadzisz nas. Gwiazdeczko, gwiazdeczko, wreszcie nadszedł czas. Gwiazdeczko, gwiazdeczko, zaprowadzisz nas. Gwiazdeczko, gwiazdeczko, wreszcie nadszedł czas.
Mamo, mamo, a jeszcze nie ma prezentów pod choinką.
Spokojnie, nie tak od razu. Mikołaj musi mieć czas, aby dla wszystkich rozłożyć prezenty. Trzeba poczekać.
Mamo, ale ja już dłużej nie wytrzymam.
Może zaśpiewamy piosenkę dla Mikołaja? Może usłyszy?
Tak!
A przybądź Mikołaju, przywitam ciebie raz. Prezentów cały worek wysypie się jak grad. I razem zaśpiewamy kolędę całą noc. A przybądź znowu na sanki z tobą iść.
Ho, ho, kochani, to ja, wasz Mikołaj, jak wam się podobam?
Tygrys to taki dziwny pan, co ceni swój tygrysi stan. Czy drażni plemię Bari Bari, co lubi jeździć na safari i rozpowiada wzdłuż i wszerz, jaki to zły z tygrysa zwierz. Bo wie nie każdy o tym wie, tygrys coś lubi albo nie. A ciki, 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 wow! Bo tygrys jest dziki, lubi posłuchać dobrej muzyki, zwłaszcza gorących rytmów Afryki. Lecz ty się temu nie daj zwieść, bo tygrys lubi także zjeść. Ciki, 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 miau!
To chyba Mikołaj z Rio. Tak, tak, z Rio, z Rio. A masz prezenty?
Jeszcze takiego Mikołaja nie widziałam w życiu. Odlotowy! Wiesz co, prosiaczku? Coś mi się wydaje, że ten Mikołaj nie jest prawdziwy.
No wiesz co? O, o, Kubusiu, on tak udaje.
Święty Mikołaju, chciałabym zauważyć, że to jeszcze nie karnawał, tylko Wigilia Świąt Bożego Narodzenia i nie wypada się tak głośno zachowywać.
Tak, tak, Sowa ma rację. My tu śpiewamy raczej kolendy, czekamy na pierwszą gwiazdkę, Mikołaja i prezenty. Tak, tak, prezenty, prezenty. A masz, Mikołaju, prezenty?
Oczywiście. Uwaga, uwaga! Ponieważ dobrze was znam i wiem, co każdy z was lubi najbardziej, przygotowałam więc dla was wymarzone prezenty. Dla osiołka kłapouchego przygotowałem czerwoną kokardkę i odlotową smycz na komórkę.
Śpi,
Śpi!
Co tam mu później? Dla sowy przemądrzałej zestaw pytań na nowy rok szkolny z tabletem w promocji. Też na nowy rok. Proszę.
Dziękuję.
Dla królika przytaszczyłem super sokowirówkę ze spinaczem do marchewkowych szejków.
Jestem.
Proszę.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Dla mamy kangurzycy komplet torebek, torebeczek i orety.
Jestem.
Zapomniałem, jak to się nazywa.
Etui na szmink.
A, tak, tak. Proszę.
Dziękuję.
A maleństwo dostanie w tym roku tran, aby szybciej rosło i zmądrzało.
Jestem, jestem. Łe!
Dobra, cicho, cicho i skakankę, tak na wszelki wypadek.
Dziękuję, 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 dziękuję.
Proszę. A teraz mega hit dla nie wszystkich. Z abonamentem do końca życia. Gorący kubek dla Kubusia! Cisza, przepraszam, pomyliłam się. Grający kubek dla Kubusia. Oczywiście pełen miodku. Proszę.
Ach, dziękuję.
I teraz charyzmatyczny dezodorant prawdziwego mężczyzny.
Mniam.
Prosiak Space, proszę się popsikać. Ja pomogę. Proszę podnieść pachę. Mówiłam, rączki do góry. Prosiaczku, ale masz łaskotki. Proszę. I zbliżamy się do końca naszej prezentowej uczty duchowej. Ponieważ Krzyś, jak wiecie, jest najmądrzejszym chłopcem na całym świecie, więc nie bacząc na dyslekcję, galopuje nauczycielstwo naszego przyjaciela Krzysia, aby mu się jeszcze lepiej pracowało ze swoją wyobraźnią, przygotowałem dla niego puchatą podusię wróżkę spełniającą marzenia nic nie robienia. Proszę! I, zo- I cóż, został mi jeszcze ostatni prezent dla nieobecnego tutaj i rozbrykanego, a mianowicie tygryskiem zwanego, a mianowicie niebrykające, bez dodatkowej opcji brykania kapcie na łapcie. Proszę. Dziękuję! I to by było na tyle.
Kubusiu, ten, ten Mikołaj dał sobie samemu prezent.
To nie był prezent dla Mikołaja, tylko dla tygryska.
No właśnie, dla tygryska.
Tygrysku, czy to ty?
Tygrysku,
Ha, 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 ale was nabrałem, co nie?
Tak. Tak.
To co, świętujemy? Tak!
Bo to już, bo to Pora na małe co nieco.
Właśnie.
Też, Mikołaju.
Kochany pucharku, mamy po opłatku, niech się podzielimy, to się przytulimy. Pięknie życzeń sobie zaraz pożyczymy. Miodek będzie pili, będzie sobie się raczyli. Hej, kolenda, kolenda, hej, kolenda, kolenda. Dzień jest wesoły, rzeczą nawet pszczoły. Razem się spotkamy i prezenty damy. Trochę sobie zjemy, trochę pogadamy, a na koniec razem razem zaśpiewamy. Miodek będzie pili, będzie się raczyli. Hej, kolenda, kolenda, hej, kolenda, kolenda.